Yo, cześć, siemanko, z tej strony YoungKamol. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak pobrać callouty do LSPDFR. Także na początku musimy pobrać OpenIV, bo to będzie nam chyba bardziej potrzebne. Także pobieramy OpenIV. Tam musicie zaakceptować parę rzeczy, wybrać plik z grom, no i wtedy możecie już to wyłączyć. Także, gdy chcemy sobie pobrać jakieś callouty, wchodzimy na stronę LSPDFR. Klikamy pierwszy link. Trzeba poczekać, aż się załaduje. Teraz downloads. I tutaj wchodzimy w scripts and plugins. Tutaj, jak widać, mamy dużo różnych calloutów, na przykład lore callout albo różne inne. Wybieramy, jaki sobie chcemy. No i teraz wystarczy pobrać. Klikamy download, agree i tutaj najlepiej wybrać plik, który pisze albo main, albo newest, albo no najnowszy po prostu. No i klikamy download. Teraz wystarczy poczekać tam 4-5 sekund. I tutaj trzeba będzie kliknąć zapisz. Ja już mam pobrane te callouty, więc ja już nie muszę. Także tu już można wyłączyć. Włączamy OpenIV. I teraz, gdy jesteśmy w swoim głównym folderze z grą, wchodzimy w folder plugins. Jeśli go nie macie, no to musicie pobrać LSPDFR. Włączacie plugins. No i tutaj musicie chwilę jeszcze poczekać. Także włączacie WinRara, tam gdzie macie pobrane te callouty. Teraz wystarczy włączyć, znaczy otworzyć, tutaj otworzyć i tutaj pisze plugins. Wchodzicie w to, czyli jednak musicie, a no tak, plugins i tutaj macie LSPDFR. Także wracacie się jeszcze raz do głównego. Możecie albo przerzucić od razu plugins do głównego, albo możecie włączyć plugins i przerzucić LSPDFR. Tak jak właśnie teraz robię. No i teraz już macie w sumie pobrane. No to teraz lecimy z kolejnymi.
Dobrze, także gdy mamy już pobrane wszystkie callouty, no to w sumie wystarczy tutaj wyłączyć, wyłączyć to, wyłączyć to, no i jest wszystko już gotowe. Dziękuję za oglądanie, możecie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę i siema.